Hej wszystkim, to ja, Mufinka LPS TV. Dzisiaj pokażę moje nowe pet shopy. Mogę powiedzieć, że to są dwa jamniki. Bardzo mi się podobają. Dzisiaj je dostałam i teraz pokażę Wam je. Pierwszy to jest taki. Mi się mega podoba. Możecie wpisać w komentarzach, jak będzie miał na imię. I w sumie przejdźmy już do drugiego. To jest mój drugi. Też możecie napisać, jak będzie miał na imię. I też bardzo mi się podoba. I po prostu teraz przyjdźcie druga. I się razem pożegnamy. Dobra. Dobra. Więc co tu jeszcze gadać? Może już skończmy. Co nie, dziewczyny? No. Mhm. Dobra. Więc pa, pa. I nie zapomnijcie o jednym. Zostawcie lajka, subskrypcję i pa, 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 pa.